Istnieje wiele typów lasów sosnowych w Polsce, jednak bór chrobotkowy jest najbardziej wyróżniającym się zbiorowiskiem boru sosnowego. W drzewostanie dominuje sosna z domieszką brzozy, warstwa krzewów jest słabo rozwinięta, podobnie warstwa runa. Natomiast warstwa mszysto-porostowa należy do wspaniale rozwiniętych i dominują tutaj przede wszystkim chrobotki, jedynie z niewielką domieszką mchów. Puszcza Zielona Kurpiowska jest bardzo specyficznym regionem. W podłożu panują tutaj piaski wodnolodowcowe, tak zwane sandry. One uległy częściowemu zwydmieniu. No i możemy sobie wyobrazić taki goły piach, który zarastał. To są bardzo ubogie gleby. W najuboższych miejscach mamy właśnie bory chrobotkowe, które są związane z takimi siedliskami.
Sosnowy bór chrobotkowy został uznany za e, siedlisko e, unikatowe w skali Unii Europejskiej. W celu ochrony tego cennego siedliska przyrodniczego na terenie Nadleśnictwa Myszyniec utworzono obszar Natura dwa tysiące Bory chrobotkowe Karaska. Obszar ten zajmuje powierzchnię około tysiąca hektarów, natomiast stanowiska siedliska przyrodniczego sześćset hektarów, czyli ponad połowa powierzchni to są te cenne siedliska sosnowego boru chrobotkowego. Sosna na tym siedlisku nie osiąga znacznych wysokości, jest cienka, nieraz pokrzywiona. Nie jest to drzewostan typowo produkcyjny. Tutaj drzewostan pełni funkcję ochronną.
Na tak niewielkim, najbliższym fragmencie płatu boru chrobotkowego możemy znaleźć tutaj spokojnie kilkanaście gatunków porostów, i małych, i dużych. Za najbardziej charakterystyczne i wyróżniające się tutaj yy, możemy uznać chrobotek reniferowy i chrobotek leśny. To są te dwa yy, yy, duże gatunki. Chrobotek reniferowy wybitnie szary, a chrobotek leśny taki wyraźnie żółtawy. Dobrze odróżniają się kolorem, można je łatwo przez to w lesie rozróżnić. Najważniejszym elementem borów chrobotkowych Puszczy Zielonej Kurpiowskiej jest chrobotek alpejski. Jest to gatunek bardzo cenny, zagrożony wymarciem, umieszczony na czerwonej liście porostów Polski i objęty ochroną ścisłą.
Możemy go stosunkowo łatwo rozpoznać w terenie, ponieważ rośnie jako takie kalafiorki. Niewielkie tutaj takie różyczki w dużej ilości. Gatunek ten jest takim wyznacznikiem najlepiej wykształconych borów chrobotkowych. Jego obecność świadczy o tym, że bory chrobotkowe tutaj na obszarze Karaska są bardzo dobrze wykształcone i bardzo cenne. Tutaj mamy płat chrobotka wysmukłego. Chrobotek wysmukły posiada charakterystyczny oliwkowy kolor i rośnie w postaci takich igiełek lub wąskich trąbek. Kolejnym gatunkiem charakterystycznym dla boru chrobotkowego jest chrobotek widlasty, który, jak nazwa wskazuje, widlasto się rozgałęzia. Zaraz obok niego mamy tutaj chrobotka zwyrodniałego. Nazwa mówi sama za siebie, rzeczywiście jest bardzo taki podkształcany. W borach chrobotkowych możemy znaleźć również chrobotek gwiazdkowaty, taki słomkowo-żółty, niewielki, charakterystyczne końcówki podecjów, czyli tych takich odcinków plechy, rozgałęzione są we wszystkich kierunkach. Jest to gatunek częsty, występujący zarówno na murawach napiaskowych, w takich początkowych stadiów boru chrobotkowego, a w dojrzałym borze chrobotkowym powoli już zanika. Porosty należą do grzybów. Są to bardzo specyficzne grzyby, które wykształciły zdolność symbiozy, czyli takiej interakcji z glonami, od których pozyskują substancje pokarmowe. Za dostarczanie y, miejsca, schronienia, y, wody, soli mineralnych y, odpowiadają grzyby. Natomiast fotosyntezę prowadzą glony i one powodują, że ten układ ekologiczny jest samowystarczalny. Dzięki swoim przystosowaniom porosty są w stanie przetrwać w ekstremalnych warunkach. Udział glonów w plesze porostów jest niewielki, przez co gatunki te rosną wolno, nie są w stanie konkurować w siedliskach bardziej sprzyjającym roślinom, w tym właśnie mchom. Jeszcze w połowie dwudziestego wieku bory chrobotkowe były w niżowej części Polski zjawiskiem powszechnym. Występowały zarówno na siedliskach najuboższych, jak i tylko lekko zubożonych. Obecnie są w bardzo szybkim i silnym zaniku. Spowodowane jest to zaniechaniem tradycyjnego użytkowania lasu, gdzie zbierano szyszki, zbierano chrust, wyprowadzając tym samym materię organiczną i hamując proces sukcesji w obrębie boru chrobotkowego. Ich czynna ochrona, świadoma, została rozpoczęta w dwa tysiące szesnastym roku w Biebrzańskim Parku Narodowym.
Y, Zaraz po tym y, bory chrobotkowe zaczęto chronić również na terenie Kampinoskiego Parku Narodowego, Borów Tucholskich, a także na obszarze Natura dwa tysiące bory chrobotkowe Karaska.
Znajdujemy się na powierzchni, gdzie wykonano zabieg trzebieży w czterdziestoletnim drzewostanie. Zabieg trzebieży wykonywany jest na każdym etapie życia drzewostanu. Polega na usunięciu od kilku do kilkunastu procent drzew. Zabieg ten po pierwsze rozluźnia zwarcie, zapewniając dostęp przestrzeni dla drzew pozostających, więcej składników odżywczych, więcej wody, więcej światła. Po drugie, stwarzamy dogodne warunki do wzrostu dla wszystkich gatunków związanych z siedliskami borowymi. Po wykonaniu tego zabiegu trzebieży powstaje duża ilość biomasy. Powstała biomasa zacienia płaty runa chrobotkowego, stwarza niekorzystne warunki wilgotnościowe, stwarzają się warunki, korzystne warunki troficzne przez rozkładające się martwe drewno i wilgotnościowe dla rozwoju mchów, które wkraczając na siedlisko wypierają porosty z dna lasu. Widzimy pierwsze etapy sukcesji. Tutaj właśnie wkroczył na siedlisko mech, tutaj mamy porosty i w momencie, gdy te gałęzie będą dłużej zalegały, mech będzie się rozrastał, wypierając porost z dna lasu i sosnowy bór chrobotkowy ulegnie degradacji. Tutaj wykonujemy najistotniejszy etap działań ochronnych, polegający na uprzątaniu martwego drewna. Zabieg ten jest niezwykle pracochłonny. Ze względu na ochronę warstwy runa możliwe jest wykonanie tylko w sposób ręczny. Zabieg uprzątania martwego drewna prowadzi się bezpośrednio po zabiegu trzebieży. W ten sposób maksymalnie ogranicza się czas zalegania gałęzi na dnie lasu, ograniczając w ten sposób negatywny wpływ na porosty. Działania ochronne na rzecz sosnowego boru chrobotkowego rozpoczynamy już od pierwszych etapów życia lasu. Tutaj mamy uprawę dziewięcioletnią. Uprzątaliśmy wszystkie drzewka wycięte w ramach zabiegu pielęgnacyjnego. Realizując te działania ochronne, byliśmy bardzo zaskoczeni natychmiastowymi efektami. Te działania ochronne nie tylko wpłynęły na zachowanie już istniejących płatów sosnowego boru chrobotkowego, ale również kolonizację sosnowego boru chrobotkowego w nowych miejscach.
Porosty rozmnażają się na wiele sposobów, zarówno płciowo, jak i bezpłciowo. Do takich najprostszych sposobów rozmnażania bezpłciowego należy podział plechy, czyli jej fragmentacja. W praktyce oznacza to, że jak chodzimy w taki słoneczny, suchy letni dzień po borze chrobotkowym, to one nam chrobocą. O, i jakby były jeszcze bardziej suche niż teraz, zaczęłyby się łamać i z tych kawałków plechy, które odpadają, mogą powstać nowe osobniki. Te kawałki mogą być rozniesione na nogach zwierząt na przykład gdzieś kawałeczek dalej i tam wyrastają w nowe plechy chrobotku.
Te brygady zbierające gałęzie wydeptują płaty runa chrobotkowego. Najlepiej zasiedlane są właśnie na uprawie, gdzie jest naga gleba, jeszcze zdarta po przygotowaniu gleby na poczet odnowienia nowego lasu. Najlepsze efekty działań ochronnych uzyskaliśmy w latach, w których działaniami ochronnymi obejmowaliśmy znaczne powierzchnie sosnowego boru chrobotkowego. W dwa tysiące osiemnastym roku zrealizowaliśmy działania aż na dwustu dwudziestu hektarach i wtedy właśnie były takie spektakularne efekty tych działań. W zeszłym roku działania ochronne wykonaliśmy na stu czterdziestu hektarach i również spodziewamy się pozytywnych efektów.
Tak zazwyczaj wyglądają początki boru chrobotkowego. Znajdujemy się na porzuconym polu, powoli zarastającym sosną. Oprócz sosny widzimy, że runo tego młodego zbiorowiska zaczyna już yy, wzbogacać się o pierwsze gatunki porostów, yy, w tym chrobotków. Chrobotek łagodny oraz płucnica kolczasta. Dookoła widzimy nieco mchów i roślin naczyniowych, jednak nie jest ich tutaj zbyt wiele. Porosty w pewnym momencie mogą zdominować taki obiekt. Przyszłość tego miejsca zależy od tego, jak będzie ono użytkowane. Jeżeli zostanie pozostawione do naturalnej sukcesji, bez żadnej ingerencji, wykształci się tu bór chrobotkowy, który następnie przejdzie w mszysty, a potem borówkowy bór świeży. Jeżeli rozpoczną się zabiegi ochronne, ten obiekt może w przyszłości również być borem chrobotkowym.
Zachowanie sosnowego boru chrobotkowego wymaga ciągłej ingerencji człowieka. Działania ochronne powinny być realizowane cyklicznie, dlatego projekt będzie kontynuowany.